Kochani, dzień dobry, dzień dobry. Tak jak Wam obiecałam, zostawiam znaki zodiaku, żeby każdy znak otrzymał kartę na piątek, tak? Oczywiście będą to karty cygańskie. Piątek, 23 maj 2025. Tasujemy, tasujemy. Kto ma dzisiaj swoje święto, imieniny, urodziny, wszystkiego najlepszego. Bliźnięta dla Was szczególnie. Dużo zdrówka, dużo szczęścia. No i kochani, zaraz zaczynamy. Świeczunia. Świeczunia powinna się, kochani, palić czerwona w piątek. Ale ja tutaj mam taką naturalną, wlaną, dlatego pozwoliłam sobie ją odpalić. Ale to aż takiego, kochani, znaczenia nie ma. Słuchajcie, w moim chińskim tym kalendarzu piszę, żeby coś zamykać. Co będziemy zamykać? Co macie do zamknięcia? Jakie sprawy? Ostatni dzień cyklu. Odradza się wykonywanie jakichkolwiek ważnych czynności. No ale jak to w piątek, kiedy trzeba sprzątać, gotować na weekend? A może wiecie co? Jest takie powiedzenie, żeby w piątek nie podejmować pracy. Że mówią, że w piątek zły początek, nie? Że nie będzie pieniędzy z tego. No może i coś takiego być. Kochani, to poproszę lajki i zaczynamy horoskop dla każdego znaku zodiaku na piątek, piąteczek, piątunio. Urodzinowych na razie nie ma, ale sobie pomyślałam, że tą talię wykorzystamy dzisiaj. Nie wiem, czy będziecie zadowoleni, czy nie. Ja po prostu jako piątka, ja uwielbiam zmianę. Ja nie lubię non-stop tego samego. Jak widzicie, u nas jest karta dnia każdego dnia inna. <laughs> No i wiecie, jak moje życie wygląda też, nie? Bardzo ciekawe. Bardzo. Moi drodzy, czekajcie. Ja tylko rozłożę po jednej karcie. Słuchajcie, w razie czego, gdybym była jakiejś karty niepewna, to ja sobie po prostu dociągnę. Dobrze? Zostawiam je więc tu na widoku i dokładam dla każdego. Tu są takie myśli od kogoś, ale to też mogą być wasze myśli w stosunku do kogoś. No to może to będzie coś dobrego, może to wam coś oświetli.
Skorpion, Strzelec, Koziorożec, Wodnik. Dzisiaj nikt nie dostał podwójnych kart. Wczoraj ktoś dostał, no ale i tak bywa, nie? I tak czasami bywa. No to skarby, skarbeczki. Zaczniemy od baranka. Słuchajcie, to czytanie jest tak krótkie, ono będzie trwało dosłownie parę minutek. O, więc pewnie czasówki nie zrobię, ale jeżeli ktoś ma ochotę, albo sobie paluszkiem przesuńcie, nie? Tu leżą kolejne znaki. Zaczynamy od baranka. Spokój, spokój, sielanka, kochani, pogodzenie. Wylosowałam wam kartę, znów będziemy razem. <laughs> Ślub. Ktoś idzie na urodziny, na przyjęcie, ktoś dostanie zaproszenie na ślub, ktoś dostanie pierścionek zaręczynowy, ktoś się z kimś pogodzi. Dobrze jest żyć w zgodzie. Spokojny dzień. No nie chcę powiedzieć, że ktoś powinien iść do spowiedzi. <laughs> O. No ale może ktoś się nie chce kłócić z księdzem. <laughs> No. Tutaj nie trzeba wam dokładać baranki. Fajny dzień, spokojny dzień i o to właśnie w życiu chodzi, żeby zrobić coś dla siebie, nie? Byka też spokojny? No spokojny. Jak macie dzieci, to dzień z dziećmi. Ale też karty cygańskie mówią, że ktoś marzy o dziecku, że ktoś powinien się z dzieckiem spotkać. Ale dziecko w kartach cygańskich, <coughs> patrzcie, aż <coughs> kłopot. Kłopot przez dziecko. Kłopot przez osobę, która jest niedojrzała. Uważaj na nowo poznane osoby, bo to będzie taki dzieciak, nie? Często mówimy, a to żaden dorosły, tylko dzieciak. Mówisz do mnie poprzez muzykę, czyli ktoś się wstydzi, ktoś się zachowuje dziecinnie, ktoś nie chce pokazać ci się, ktoś cię tam obserwuje z boku, z boczku. Byle nie powiedzieć z boku. Bliźnięta. Prezenty, pieniądze i co tylko. Płacić ZUSy, rachunki. No ale też przyjdą jakieś pieniądze. Fajne prezenty i to będą takie prezenty drogie, proszę Państwa. Coś będziecie kupować. Działki, leżaki, wakacje. Będziecie wydawać pieniądze. A tu jest taka informacja. Wiem, że nie widziałem Twojego bólu. Ja myślę, że ktoś tu będzie jakieś wycieczki kupował, wakacje. Tu jest coś drogiego, kochani. Malowanie, tapetowanie, firma, inwestowanie.
No dzisiaj warto. Rak. Uwaga, raku, ty masz taką też, wczoraj miałeś, dzisiaj masz znowu kłótnię. Uważaj na swoje zachowanie, uważaj na zachowanie też innych osób, bo masz koło siebie podłe osoby, wrzeszczące, krzyczące, kłócące się, które chcą cię wyprowadzić z równowagi. Uważaj w domu, uważaj w pracy, uważaj w szkole, gdziekolwiek będziesz, nawet w przystanku. Może czasem nie warto się wtrącać w czyjeś kłótnie. Dokładam wam kartę. No, z kimś ważnym możecie się pokłócić, z przyjacielem, z domownikiem, z kimś, kto mógł zdradzić wasze zaufanie, bądź dowiecie się, że ktoś nie jest waszym przyjacielem, że robi wam dołki. Zaczynam rozumieć nasz związek. Proszę Państwa, jeżeli to jest krótkotrwały związek, może być dzisiaj awantura, że to nie wygląda jak związek, że tak się nie zachowuje osoba, która jest w związku. Lew. A lew będzie tęsknić, będzie czekać, czy ktoś zadzwoni, będzie wyczekiwał gości, ale to jest też karta robienia planów na przyszłość, na weekend, na przyszły tydzień, czy coś takiego. Także też, kochani, myślę, że warto wziąć kartkę, długopis, zaplanować cały tydzień, a kartę, którą Wam wylosowałam, to czujecie, chociaż jesteśmy osobno. Panna. Jakaś wdowa kobieta będzie dzisiaj ważna. Słuchaj, porada, dzień spędź z mamą, z siostrą, z koleżanką, z kimś, kto może ma autorytet, z kimś, kto jest starszy. Informacja dla panów spod znaku panny, czy też do kobiet, które interesują się tą płcią. No dzisiaj na twojej drodze stanie bardzo poważna kobieta. Stałem się lepszym człowiekiem. Waga. A waga albo będzie chora, albo będzie miała smuteczki, albo będzie się zastanawiała, co ma ze sobą zrobić, nie będzie jej się chciało wychodzić, ktoś jej mógł coś powiedzieć, możecie się czuć źle właśnie w tym sensie, że wzięliście to mocno do siebie, ktoś was mógł obrazić. Uważajcie, bo ten piąteczek właśnie pokazuje się taki słaby, tak nic mi się nie chce, a może właśnie to jest informacja, że cały tydzień ciężko pracujecie i macie wypocząć. Chciałbym cofnąć to, co powiedziałem. Skorpion. Wiadomości, listy, maile. Może czekacie długo na jakiś przelew, na jakąś wiadomość, sprawdzać spamy, listy, skrzynki, kochani, odpisywać, tu jedziemy, tam jedziemy, wakacje, oglądamy, wycieczki, kochani, decydujemy się na coś. No dzisiaj telefon będzie aż czerwony, super. Samo przebywanie obok ciebie jest odurzające.
Strzelczyk. No i strzelczyk też czeka na jakieś wiadomości, się doczeka. Przyjdą wiadomości, wy musicie wysyłać wiadomości, odpisywać, najlepiej dzisiaj. No i jakiś list miłosny, zaproszenie na randkę, zaproszenie może na ślub, może na jakąś inną ważną uroczystość. No, na pewno się dzisiaj czegoś doczekacie. Czekaliście długo i się doczekacie. Ktoś wreszcie powie, tak? Może jakieś oświadczyny? To była moja wina, ale obwiniałem ciebie. Koziorożec. No, koziorożec musi uważać, bo ktoś gra nie fair. Ktoś gra w karty i pod stołem coś ukrywa. To jest, proszę Państwa, karta troszeczkę takiego, bym powiedziała, małego oszusta. Ktoś, kto żyje ponad stan, żyje lekko, żyje z dnia na dzień. Nie jest to moje single osoba warta zastanowienia się, bo może po prostu osoba robić jakieś lewe interesy. Uważajcie, żeby was nie oszukano, żeby was w takie coś nie wciągnięto. Zgubiłem się na chwilę. No i może się pojawić taki ktoś, tak zwany oszust, poszedł gdzie indziej, tam się nie udało i wielce wraca. Wodniki. No wodniki, dlaczego macie oszusta? Ktoś tu kłamie was. Słuchajcie, wy się będziecie cieszyć może, że się z kimś pogodziliście, że ktoś wraca, a ten ktoś ma ukryty cel. Karta fałszu wam się dzisiaj pokazała. Fałszywe informacje, fałszywa odpowiedź, fałszywe nadzieje. Chcę znów się tak czuć, czyli jeżeli ktoś do ciebie powróci, to on nie powróci, że ciebie kocha, tylko coś potrzebuje od ciebie. Ryba. <laughs> Się zawiesiłam. No, ryba też. Uwaga na zazdrość. Waszą albo o was. Jeżeli macie romanse, mogą wyjść na jaw. Jest to jakaś niespełniona miłość, miłość platoniczna. Kochamy się w szefie, kochamy się w koledze, koleżance. Oboje wiemy, że nie pasuje do ciebie. Dołożę wam kartę. Ktoś się spotyka tylko z kimś po to, żeby mieć lekkie życie, przyjemne. Ktoś załatwi pracę, ktoś da prezent, pieniądze. No, to macie ostrzeżenie. No i doszliśmy do końca, kochani. Fajne czytanko, fajnie. Dziękuję Wam, serduszka, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, komentarze. I tak jak już wcześniej informowałam, już się, kochani, horoskopy miesięczne na czerwiec wgrywają. Także lada dzień odsłuchacie swojego. Ja już idę do moich obowiązków. Trochę mi zimno, chyba sobie zrobię miętkę. Życzę Wam przyjemności, wszystkiego dobrego. Duża buźka dla Was. Pa, pa.